Dzień dobry moi mili. Chciałbym pokazać Wam jeden, jedną lekcję w programie Fusion trzysta sześćdziesiąt Autodesku. Jest to już program bardziej mm, skomplikowany, natomiast robi się w nim rzeczy bardzo intuicyjnie. Zobaczcie, zrobimy sobie może walec. Bardzo łatwo go narysować, natomiast zobaczcie, my możemy sobie go narysować na tej płaszczyźnie i dać prostokąt. Niech ten prostokąt będzie od środka, tutaj do tego, czyli pięćdziesiąt na dwadzieścia. Mamy OK, dajemy OK i teraz dajemy obrót. Ten element, wybierz oś obrotu, czyli to. No i mamy nasz walec. Drugim sposobem, czyli yy, drugim sposobem na zrobienie walca jest yy, usytuowanie, może nie wybrałem dobrej, yy, dobrej zakończ. Jeszcze raz tu i ja chcę dół. I teraz wybieram sobie otwór, czyli okrąg, daję go tutaj, daję pięćdziesiąt, tak jak było na tamtym przykładzie, daję zakończ, daję tutaj wyciągnięcie proste i zobaczcie, mogę sobie ten walec wyciągać. Czyli znamy już dwa sposoby robienia walca. Jeden to robienie go przez obrót, a drugi to robienie go wyciągnięciem. Zróbmy sobie bardziej skomplikowany element, na przykład jakiś obrotowy element, który usadowimy na tej płaszczyźnie i przypuśćmy, że będzie to element taki ala, ja rysuję to wszystko z głowy, naprawdę moi drodzy, nie zastanawiam się w sumie nad tym, co to będzie za element. Po prostu chcę Wam pokazać, jak Fusion trzysta sześćdziesiąt, jaki on jest intuicyjny i jakie rzeczy można na nim robić. Jest to naprawdę porządna maszyna graficzna dla techników. Mamy coś takiego. Myślę, że to wystarczy w zupełności. Zobaczcie, całkiem skomplikowany taki kształt. Wy możecie wymyślić sobie, co chcecie.
I naprawdę to się da wydrukować na drukarce trzy D. Zobaczcie teraz, daję sobie zakończ i daję sobie obrót, moją płaszczyznę, wybieram oś, no więc niech będzie tutaj mm, ta oś, wybieram ją sobie, yy, pełny, aha nie, przepraszam bardzo, wybieram sobie tą oś, będzie łatwiej mi obrócić, tak. I teraz zobaczcie, możecie sobie sterować, że jest pełny, częściowy, czyli tutaj tym suwaczkiem sobie przesuwać, tak. Ja dam oczywiście pełny, jako nowa bryła, pokazuje mi oś projektu, daję sobie OK. I teraz, aha, scrollem przybliżacie sobie tak jak w AutoCADzie. Czyli na przykład jak mam scroll usytuowany w prawym dolnym ekranie, w prawym dolnym rogu ekranu, to powiększa mi z tej strony. Jeśli mam w lewym dolnym, to tak, powiększa z lewej strony. Najczęściej daje się go na model i po prostu się powiększa. Jeśli chcę przesunąć element, to wciskam scroll i mogę sobie jeździć elementem po swoim ekranie. Jeśli chcę go obrócić, to naciskam lewy shift i przyciskam scroll. I teraz mogę sobie mój element zobaczyć, jak wygląda, jak wygląda w trzy D. Teraz zróbmy sobie jakąś tutaj, jakieś, jakieś tutaj wykrojenie albo naddatek. Jak to zrobić? Wchodzimy w narzędzia, już zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Dajemy sobie analiza projektu, wybieramy sobie, wybieramy sobie yy, płaszczyznę cięcia. W tym wypadku będzie to płaszczyzna tutaj, a czekajcie, bryłę sobie schowam, ta. O, i mam przekrojony element zakreskowany. Daję sobie OK i daję sobie obszar szkic. Teraz biorę tą płaszczyznę. Tak. Odwracam sobie i rysuję na niej prostokąt.
Nie wiem, czy dałem dobrą płaszczyznę. Zaraz poczekajcie. Gdzie jest on, czyli narzędzia. Bryła. Tak. OK. I teraz jeśli chcę to narysować na tym, to daję sobie obszar, rysowanie i na tej płaszczyźnie. I teraz scroll i scroll i mm, shift. Następnie biorę sobie prostokąt. Ten prostokąt umiejscawiam na przykład tutaj. To jest naprawdę z głowy. Daję sobie szkic zakończ. I teraz biorę sobie przeciągnij, zaznaczam mój element, chowam go sobie nie dziesięć, tylko pięć, tak żeby było tak, żeby było wykrojone. Jest to wykrojone i następnie daję sobie obrót. Obrót, wybierz element, tą ściankę, wybierz oś, oś symetrii i mam zrobione wykrojenie. Daję sobie OK i wystarczy, że zakryję tutaj analizę i już mam swój element wykonany. Jest to bardzo intuicyjne narzędzie. Ja przyznam się szczerze, że mam certyfikat, z, bo widzę, że ten okrąg nie wyszedł tak jak powinien. Pobawcie się tym, zobaczcie sobie, jakie są funkcje, jak to można obrócić i jutro na pewno wstawię Wam jeszcze jeden filmik, który będzie pokazywał wyciągnięcia. Możemy sobie tutaj wrócić kontrol Z do tego naszego szkicu i zakończ szkic. I teraz dać sobie wybierz i ten element osadzić tu. I teraz ja sobie to przechylam, biorę sobie otwór, rysuję na tej płaszczyźnie O, zakończ szkic. Patrzę, czy on się narysował tak jak chciałem. No nie narysował się właśnie. Już chwileczkę. Bardzo przepraszam. Ale ja przyznam się szczerze, dawno nie używałem y, Fusiona, dlatego że tak jak z Wami y, rysuję, to rysuję najczęściej y, to rysuję najczęściej tą płaszczyznę. To rysuję najczęściej teraz w rysuję najczęściej teraz właśnie w Tinkercadzie. Damy sobie okrąg. O, teraz mamy idealnie wybrane. Przypuśćmy, że tutaj tak. Teraz daję sobie zakończ szkic. Następnie daję sobie obróć. I teraz tak, mam do wyboru tą moją powierzchnię. I teraz tak, mogę sobie wybrać oś obrotu oczywiście zgodną, tak. I teraz zobaczcie, że mam element równiutko, ale mogę zamiast wycięcia zrobić połączenie. I teraz mój element wystaje z niego, jak go obrócę, będzie wystawał ten półokręg, półokrągu, okręgu. Daję sobie, bo ja chciałem robić wycięcie, daję sobie OK i mam wszystko zrobione. Teraz wystarczy, że weźmiecie sobie analizę i ją sobie wyłączycie. No i dostajemy wykrojony element. Bardzo przepraszam Was za takie chaotyczne rozpoczęcie, ale powiem Wam szczerze, że ten program daje tą możliwość szybkiego projektowania i naprawdę jeśli sobie po prostu yy, spróbuję zrobić faskę tutaj. O, widzicie, to wszystko jest tak proste i intuicyjne, że no, yy, nie ma z tym problemu. Tu spróbujemy zrobić zaokrąglenie. Cyk. Biorę sobie tu, przesuwam suwakiem. Anuluj. Komputer mam strasznie słaby, więc yy, faska, czy zaokrąglenie krawędzi. O, widzicie? To jest naprawdę bardzo prosty i przyjemny program i zachęcam Was do mm, Tych lekcji, lek-, tą lekcję, która dzisiaj była, po prostu pobawcie się, czyli zróbcie sobie za-, y, zaokrąglenie, tu możecie, y, zrobić sobie fazę, y, możecie sobie dany, y, o jeszcze właśnie, zróbmy otwór. To jest bardzo ciekawe. Otwór zróbmy w tym miejscu, właśnie żeby był na tym całym tutaj obwodzie. Biorę sobie otwór, wybieram punkt powierzchni szkicu, czyli ten. Tak. Teraz sobie patrzę, czy on jest w osi. Nie jest, już to poprawiam. Teraz jest. I czy chcemy gwint, czy nie? No, spróbujmy zrobić sobie najpierw z gwintem, czyli pięćdziesiąt. Ja wiem, że trzeba przesunąć mój element i zobaczyć, czy to przejdzie na wylot. Przejdzie. OK. Teraz daję sobie wielkość dwadzieścia milimetrów. No i tu mogę sobie żonglować, tak? Daję sobie piętnaście, zmniejsza się. Myślę, że to piętnaście będzie ok. I gwint piętnaście na jeden pięć. Jak dam OK, tu muszę jeszcze zaznaczyć, że modelowany, wówczas pojawi się otwór z gwintem. Zobaczcie. Widzicie? I teraz można wydrukować ten element jako otwór z gwintem. Bez problemu. Bardzo dużo jest różnych możliwości. Dziękuję Wam za dzisiejszą lekcję. Pozdrawiam i do usłyszenia.